Hej, siemka, tutaj Szybek i mam do was najnowszego newsa. Przed chwilą, przed chwilą wyszedł nowy snapek, czy też wersja, ciężko to określić po nazwie. E, w każdym razie nazywa się to jeden kropka R V myślnik pre realase jeden, em, nazwany przez twórców The Trendy Update. Słyszeliście o czymś takim? Nie. No właśnie, bo to jest świeże, nowe mm, i w ogóle piękne. E, Mamy tutaj cztery nowe itemy, jako że to jest Trendy Update, no to jak żeby inaczej. Tutaj mamy e, lekki asortyment do e, w sumie peceta i telefonu, ale po co komu P C i telefon, jak można mieć po prostu smarter watch? Widzicie, on nie potrzebuje nawet on te-, telefonu, to nie jest zwykły smartwatch, to, to, to jest znacznie lepsze. E, Mamy także e, reality vision, bo virtual reality jest przereklamowany, lepiej mieć po prostu reality. E, I ankle monitor, który, no w sumie jakby tak to tłumaczyć, to no, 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 no nie wiem, do czego by to przyrównać. Wiecie, to można mierzyć kroki, prawda? No i, i właśnie ten, ten przyrząd mm, z Trendy Update, o, e, umożliwi nam mierzenie tych kroków. Jest także U S B charger, e, block, który nie, nie służy do tych itemów, <laughs> testowałem to, ale za to może posłużyć jako piękny blok redstone'u. Jak widzicie, zasila w sumie z każdej strony i, i w sumie to może posłużyć jako zasilanie lampy, no bo w końcu to jest U S B charger block, tak? E, chodzi o, chodzi o piękne mm, ładowanie. Nie trafiłem, o teraz trafiłem, proszę, widzicie, może przesyłać sygnał redstone'owy i to, i to pod, powiedzcie mi, po co jest ten gość? Można mieć U S B charger block, to jest dużo lepsze. Okej, skoro już mamy za sobą piękny blok U S B charger block, o właśnie ten już omówiony, przejdźmy może do Reality Vision, który jak się okazuje jest bardzo kompatybilny z pozostałym sprzętem. Słyszeliście ten dźwięk? Nie? Fajny. Tak, mógłbym go słuchać cały dzień. E, słuchajcie, co to nam daje? Daje nam to siatkę na twarz, żebyśmy się czasem nie porazili słońcem. No wiecie, tak też mogą działać, ym, niektóre, niektóre okulary przeciwsłoneczne. To jest, to jest dużo lepsze niż okulary, ty, y, okulary, ty, okulary, y, przeciwsłoneczne. To nam od razu pokazuje w ogóle, y, ile mapy nam się jednocześnie wczytało. No takie jest ograniczenie. I, i te wszystkie chunki, które mamy wczytane dookoła siebie. I po co nosić mapę, skoro można nosić tak piękny sprzęt? Hmm? No po co? Powiedzcie mi. Przecież to jest epickie. Mało tego, że epickie, jak to założymy tak po prostu, o, to możemy jeszcze w zasadzie, y, na pozostałych kamerach również prześwietnie, mm, y, widzieć wszystko dookoła siebie. Zobaczcie, kurczę, no, no, czy, czy taką ramkę jak w starym telewizorze macie kineskopowym w dodatku macie, macie w, w zwykłych jakichś hełmach tu w Minecrafcie, no nie. I zresztą zobaczcie na ten design, no czy ktoś ma takie okulary? Nie, bo to jest reality vision, takich jeszcze nie było, ha? O matko, jestem boski. No ale poza tym, poza tym mamy jeszcze ankle monitor, no i po co to jest? Oprócz tego, że na trybie survival już tego nigdy nie ściągniecie z, z nogi, bo Mojang, wiecie, no musi dopracować parę rzeczy. To nie jest tak proste, żeby to napisać, rozumiecie? To jest bardzo zaawansowany sprzęt, on się przykleja do waszej stopy już i was nigdy nie, nie, nie opuści. Nigdy. Nig- nigdy. Szkoda. E, to ten, to możecie sobie pochodzić. Jak sobie pobiegacie, pochodzicie, to dowiecie się, ile metrów przeszliście. Zresztą za chwilę, myślę, nasz, nasz bardzo mądry sprzęt powinien nas poinformować, jednak robi się ciemno, więc to nie jest bardzo dobra pora do mówienia. Ale skoro to nie jest dobra pora do mówienia, to warto... O matko! Ja, ale, ale ja... Nie! <laughs> No kurczę, czemu? Cze- ale jak to działa? Dla- dlaczego? M- muszę wrócić chyba do charger blocka. Nie, nie, nie mam pojęcia, o co chodzi dokładnie. Wiecie co, może... Może sprawdźmy, która jest godzina, co? Za- założę ten zegarek. Okej, jest dziewiętnasta dziewięć. Jumps. No, aha, przesko- poskoczyłem już pięćdziesiąt razy, widzicie? To powiedział mój piękny ankle monitor, który nigdy nie odczepi się już od mojej nogi. E, nawet powiedział mi o czterystu met- czterystu metrach czy blokach, które pokonałem. A prze, przebiegłem sprintem czterdzieści. Yy, no kurczę, zamknij się. Poza tym, że cały czas słyszę, że ktoś się pode mną podkopuje, co jest trochę frustrujące. Mam nadzieję, że to nie chodzi o to, że wspominali coś tam gdzieś tam o... Czy ten zombie nosi to samo co ja? Chwila, moment. Ja to skupiłem właśnie w sklepie z, z, z jabłuszkiem, ten, takim zaznaczeniem. To był, to był Mojang, to chodzi o Mojang, sklep Mojangu. I, i wcale nie... To cztery metry. No jak ten zombie śmie to nosić, kurczę. Myślałem, że wykupiłem ostatnie sztuki. Krowy chyba tego nie mają, co? No nie. No jejku, już wracam do domu. Areszt domowy, co? Zaraz ja ci, kurczę, areszt, areszt domowy pokażę. O ile to jesteś ty w ogóle, bo nie mam pojęcia. Wszystko zgasło. Oprócz tej trawy. Ta trawa wcale nie musiała zgasnąć. Okej, teraz zgasła, tamta nie. No ale skoro nie chce. Jasny gwint, nawet szkielet to nosi.
I tak w zasadzie, cześć szkielet. Gdzieś, gdzieś ty to kupił, co? No na nodze też? A, widzisz. A widzisz, ankle monitora to się nie nosi, co? O, kurczę, taki modniś. Creeper zresztą to samo, ty byś mógł cztery kupić. Wesprzeć nasz kochany Mojang, on cię stworzył, ty nawet nie wiesz o tym. Ja wcale nie mam aresztu domowego, weźcie w końcu, skończcie z tym. O, czyżby to był pan Enderman? Panie Enderman, pan nosi tylko i wyłącznie... Ja, ja muszę wrócić koniecznie do, do domu, nie wiem gdzie mam ten dom nawet, ale on, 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 on ten sprzęt, ten Mojang, to on nie chce, żebym wychodził z tego domu. Ty też nie kupiłeś? Oszlak, oszlak. On jest zły, bo nie kupił. On, on nie, nie widzi, on nie widzi tego, co jest fajne i, i ten, i on będzie atakował. O kurcz. No i dobra, moi drodzy, jeżeli... O, w ogóle to jeszcze wezmę do łapki. Jeżeli wam się... O kurcze blade, nie wybuchaj. Wybuchnij tam. Ha! Otrzymałem pół serca. De... Gdyby nie ten sprzęt, bym o tym nawet nie wiedział. Czemu nie powiedziałeś, że będzie padać? Dobra, moi drodzy, jeżeli dowiem się jeszcze o jakichś pięknych y, nowinkach, update'ach to związanych z naszym nowym sprzętem y, w naszej, y, w naszej, y, rozumiecie, grze, tylko moment, gdzie, o właśnie, sami widzicie tu jeden kropka R V y, myślnik pre jeden slash vanilla slash snapshot, to, to wtedy się dowiem. Co prawda mają spory problem z optymalizacją, bo musiałem o połowę zmniejszyć ilość chunków i F P S-y spadają poniżej trzydziestu momentami, ale jest good, jest świetnie, jest, pokazałbym kciuk w górę, ale niestety ich nie mam. Ym, także ja wam jeszcze pokażę, jak coś znajdę tutaj ciekawego. Tymczasem dzięki za obejrzenie, zalajkujcie Mojang za ten update i zalajkujcie film, jeżeli wam przedstawiłem wszystko fajnie i, i w ogóle to jestem trendy teraz. Ściągnijcie trendy update, będziecie też spoko. Trzymajcie się i cześć.